Tak, nie włączyłem kamery po to, żeby pokazać wam, że na początku kwietnia pada śnieg. Tylko po to i z takiego powodu, że przyjechaliśmy dzisiaj z Piotrkiem na ryby. Przyjechaliśmy na zimowego, wiosennego, letniego federka. Czy ryby dzisiaj będą brały? Obydwaj wątpimy, ale stwierdziliśmy, że musimy w taką pogodę przyjechać. W tamtym 2 lata temu, przepraszam, w grudniu złowiłem karpia tutaj. Także stwierdziliśmy, że może warto dzisiaj przyjechać i zaryzykować. Śniegu jest z 15 cm nasypane, ale próbujemy. Najpierw trzeba będzie raczej odśnieżyć miejsce, żeby móc normalnie siedzieć, ale z tym też sobie poradziłem, bo wzięliśmy łopatę. Także zaczynamy. Tak, to ja jeszcze na rybach nie byłem, żeby trzeba było najpierw sobie miejscówkę odśnieżyć, żeby łowić. <laughs> To ale bez kitu, ona takim kakałem jakimś pachnie, nie? Ja aż tutaj czuję. Jeszcze jak wody teraz dodałeś, to już całkiem. Zobaczymy. Kukurydzy też może dodać trochę. Tej z ciemnym, w ciemnej przyprawie. Smrodku. A, będzie przecierał jeszcze. No dobra. Może bałwana ulepimy. Na podpórkę.
Ona to robimy, czy uda się jeszcze kurki?
Może niech szybko pracuje.
Dzisiaj kupiłem haczyki Drenana w okoniu 16.
O, ja to z 12 Drenana to problem mam.
Ja kurwa 16.
No to ładnie żeś poleciał.
Nie no, zima, trzeba mały haczyk.
Klipsa mam tak samo jak ostatnio łowiłem. Czyli niedaleko. Zdejmę go. Następny rzut trochę dalej, dalszy będzie. A na odległość mniej więcej taką samą zarzuciliśmy. Z tym, że no ja dużo bardziej w lewo, nie? Weź to poukładaj ładnie, ja idę jeszcze przyniosę parę kawałków.
Płotka.
Ale to chyba nie było. Ale pięknie ubarwione.
No ale ty jakaś chyba trafiona w ogon. No, świeżo. Może teraz jak ciągnąłeś, nie czułeś jakiegoś szarpnięcia? Rana jak świeża. Branie było ładne. Piotrek ma ten problem, że na plecionce dużo brudu się czepia. O, wzdręga. Ale branie było takie ofensywne. I kolejna wzdręga. Przy brzegu wzdręgi dziubią. No i tak wygląda pogoda na koniec łowienia. Nie połapaliśmy dzisiaj specjalnie, rewelacyjnie. Ale sam fakt siedzenia w taką pogodę na rybach, na feeder w kwietniu, to już było ciekawe przeżycie. Także tak to wygląda dzisiaj. I na pewno będziemy niedługo już znowu próbować lecieć gdzieś na rybki, tylko może już pogoda będzie trochę inna, a nie to. <laughs> Także do zobaczenia.